W tym wideotutorialu pokażę, w jaki sposób pod Power Query stworzyć funkcję, która będzie zawierała dwa parametry, datę od i do, i na podstawie wywołania tej funkcji podanych zakresu dat będzie generowany raport sprzedaży jako nowe zapytanie z głównego zapytania. Bazować będziemy na dużym zbiorze danych, w którym mamy zamówienia, mamy datę zamówienia, numer tego zamówienia, poszczególne elementy zamówień, poziom szczegółowości do pozycji na zamówieniu. I na samym końcu mamy podany wolumen dla danej pozycji, jak i wartość sprzedaży. I z tego zapytania będą generowane za pomocą funkcji nowe zapytania na podstawie daty zamówienia, zakresu podanych dat zamówienia jako parametrów. Jak rozwiniemy sobie datę zamówienia, widzimy, że mamy tutaj dane za 4 lata. Zaczytajmy sobie te nasze dane do Power Query. One już są zamienione na tabelę o nazwie dane farby. Zaczytujemy z karty dane z części pobierania i przekształcania danych z tabeli zakresu i przejdziemy sobie do edytora Power Query. Nasze zapytanie główne to są dane farby i teraz na podstawie tego zapytania będziemy chcieli tutaj sobie nasze zestawienie filtrować, tak żeby tutaj osoba korzystająca z tego naszego zapytania mogła sobie wygenerować zakres tych naszych danych w datach podanych jako dwa parametry. Stworzymy taką funkcję. Żeby dodać parametry, przechodzimy na narzędzia główne do części parametry i w zarządzaniu parametrami wybieramy sobie nowy parametr. Pierwszy parametr nazwiemy data od, czy też data start. Można dodać sobie jakiś opis. Typ, wybieramy datę i godzinę. Dzięki temu przy wyborze, wpisywaniu parametrów będziemy mogli korzystać z kalendarza. Sugerowana wartość jako dowolna i wartość bieżąca. Możemy sobie wpisać tutaj rok 2017, ponieważ od tego zakresu mamy datę, dane i dodajemy sobie pierwszy parametr jako data start. Następnie dodajmy sobie drugi parametr, data end i tak samo typ data godzina, dowolna wartość i wartość bieżąca. Dodajmy sobie 2020 rok, 31 grudnia.
W momencie, kiedy mamy dodane te dwa nasze parametry, na naszej tutaj liście zapytań pojawią się właśnie parametry z takim oznaczeniem formularza. Możemy sobie dowolnie tutaj zmieniać tą naszą datę. Poprzez zarządzaj parametrami zawsze możemy sobie wrócić i edytować te nasze parametry. Następnie, żeby utworzyć sobie funkcję, musimy do naszego zapytania głównego, do daty zamówienia, poprzez filtrowanie, filtr daty i godziny, w rodzaju filtru pomiędzy, podłączyć te parametry. Przechodzimy sobie do filtrowania wierszy i wybieramy sobie jako pierwsze kryterium jest po lub jest równe i zamiast konkretnej daty wybieramy sobie parametr i podpinamy tutaj parametr data start. Drugi warunek jako oraz, ponieważ muszą być jednocześnie spełnione dwa warunki, wybieramy jest przed lub równe i podłączamy sobie parametr data end. Dzięki temu teraz nasze zapytanie główne, dane farby, będzie filtrowało się po datach określonych w tych naszych parametrach. W momencie, kiedy mamy już podpięte te nasze daty do naszego zapytania głównego, klikając prawym przyciskiem na nazwie tego naszego zapytania na liście, możemy wygenerować sobie funkcję. Nazwijmy sobie tą funkcję jako sprzedaż i klikamy OK. Na liście po lewej stronie pojawi się nam nowa grupa sprzedaż, gdzie będziemy mieli wszystkie elementy dotyczące tej funkcji, czyli nasze zapytanie, z którego generować będziemy te nasze dodatkowe zapytania, nowe zapytania, dwa parametry i naszą funkcję sprzedaż. Żeby teraz wywołać naszą funkcję, która utworzy nam zapytanie z dane farby w określonych datach, przechodzimy na naszą funkcję i wybieramy sobie, czy też wpisujemy z klawiatury naszą datę start i wybierzmy sobie, może wybierzmy sobie dane za 2017 rok, czyli od 1 stycznia Do 31, do 28 grudnia widzę, mamy dane i klikamy przycisk Wywołaj. W wyniku tego wywołania tej naszej funkcji z parametrami daty od do z 2017 roku wyfiltrowaliśmy sobie tylko i wyłącznie nasz zakres danych z tego okresu, z tego roku. I w ten oto sposób możemy sobie tą funkcję wywoływać wielokrotnie, tak aby ograniczać sobie te nasze zapytanie główne do zakresu dat.